Dzisiejszym gościem jest Mariola Jędruch, podróżniczka ze zamiłowania. Mariola prowadzi stronę na Instagramie i Facebooku Seniorka z plecakiem. Witam Pani Mariolu.
Witam również i dziękuję za zaproszenie.
Przeczytałam o Pani w gazecie Chwili dla Ciebie i zainteresowało mnie, że tak starsza osoba może prowadzić bloga, a także podróżować. Może Pani powiedzieć, jak to wszystko się zaczęło?
No, podróże to mi towarzyszą właściwie od dzieciństwa. To była taka moja pasja już od młodości, właściwie zaczynałam z rodzicami podróżować, no później z rodziną i tak mi zostało do dzisiaj. Natomiast bloga założyłam niedawno, bo w 2016 roku. To był moment, kiedy zaczęłam skorzystać z blogów młodych osób. I oni tam opisywali właśnie fajne miejsca, sposoby zwiedzania, a do tego była tam wiele praktycznych rad na tych blogach. I pomyślałam sobie, że no może ja też założę i może komuś się przydadzą te moje rady z punktu widzenia właśnie osoby już nie tak młodej.
A jakie miejscowości Pani zwiedziła w Polsce?
No, w Polsce mieszkam na województwie śląskim, więc najwięcej tutaj w okolicy
No to tam jest co zwiedzać.
jest co zwiedzać, tak. Także właśnie ta południowa Polska najbardziej, ale też były takie miejsca na przykład jak Suwalszczyzna, no, fantastyczne miejsce, spokojne, bardzo malownicze, czy Mazury. No i mam nadzieję, że jeszcze wiele, wiele takich miejsc będę mogła zwiedzić, może i opisać na blogu.
A może Pani powiedzieć, jak jechała na przykład na Suwalszczyznę, jakie dania spożywała?
No tam ryby, bo wiadomo, w jeziorach są bardzo fajne, ale też wspominam coś takiego, co się nazywało babka ziemniaczana. Pierwszy raz to jadłam. No, ciekawe doświadczenie kulinarne było. Pieczone chyba to było na blasze, czy W piekarniku i krojone na takie kawałki. Także no fajne, fajne danie.
A jakie kraje pani odwiedziła? Bo też pani za granicą, jak czytałam, podróżowała.
Tak, tak. No wiadomo, Europa, z Europy wiele krajów. No i udało się kilka razy wyjechać do dalekiej Azji i tam też kilka krajów zwiedzić. Także no głównie z europejskie, bo tutaj no to już zwiedzałam od wielu lat różne kraje.
A w Ziemi Świętej pani też była?
Też byłam, ale to był jedyny wyjazd, który był z biura podróży, bo tak podróżuję na własną rękę, a tutaj była to po prostu wycieczka wykupiona w biurze podróży.
I może pani powiedzieć, jak pani ten wyjazd przeżyła?
Myślę, że takich wycieczek już w tej chwili się nie robi, bo to była wycieczka dwutygodniowa. Lądowaliśmy w Jordanii i stamtąd odlatywaliśmy do Polski i było tylko 3 dni wypoczynku w Ejlacie. Tak to cały czas zwiedzanie było. Było zwiedzanie właśnie takie, że można je było spokojnie sobie zobaczyć. W Jordanii niewiele zwiedzaliśmy, bo tylko Amman i Górę Nebo. Natomiast głównie było to właśnie wycieczka do Izraela. Bardzo fajne było też to, że nocowaliśmy 4 noce w pobliżu murów Jerozolimy. Także codziennie chodziliśmy sobie wieczorem, już kiedy turystów nie było w tym starym mieście, kiedy te sklepiki się już zamykały na tą starówkę, co było no naprawdę niezwykłym przeżyciem.
A szła pani tę drogą krzyżową, gdzie Jezus szedł?
Nie szliśmy całą drogą, oglądaliśmy tylko kilka stacji. To nie była pielgrzymka, to była po prostu wycieczka, no, która wiadomo, że uwzględniała też również te miejsca święte, ale nie była to właśnie taka droga krzyżowa od początku do końca.
A przy grobie Pana Jezusa była pani?
Tak, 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 przy grobie oczywiście te miejsca wszystkie były również przy grobie. Widziałam to takie ceremonialne zamykanie bramy wieczorne, które jest od 21 chyba, o ile pamiętam, czy coś koło tego. Byliśmy oczywiście na Górze Oliwnej, no i w wielu innych miejscach, takich jak Nazaret, jak no nad Morzem Śródziemnym, czyli Tel Awiw, Cezarea nadmorska.
Była pani w Azji. Może coś pani powiedzieć o Azji?
No tak, w sumie pierwszy raz polecieliśmy do Azji w 2013 roku, czyli nie aż tak dawno. To był pierwszy wyjazd, później było jeszcze kilka. Na ten pierwszy raz wybrałam Tajlandię, ponieważ w opinii innych podróżników to państwo wypada takie, łatwo się dosyć po nim podróżuje po prostu. Oni są nastawieni na turystykę i to był pierwszy kraj, przy czym był połączony ze zwiedzaniem Kambodży. Chciałam zobaczyć słynny Angkor Wat, także to był wyjazd tylko na 3 dni z Tajlandii, no i później powrót i wypoczynek na wyspie Koh Chang. Bardzo fajnie wspominam też ten pobyt. Byliśmy też na wycieczce dwudniowej w Kanchaburi i tam później dalej zwiedzanie wodospadów i innych miejsc. I słynne muzea związane z filmem nad rzeką Kwai, most nad rzeką Kwai. Z tego dwudniowego wyjazdu najbardziej pamiętam nocleg na rzece. No, fantastyczne przeżycie, chociaż nocleg był wyjątkowo skromny. To było na takiej tratwie pokoiki. Łazienka była, ale jakaś taka dziwna, obudowana blachą z żarówką, która ledwo się żarzyła i prawie niewiele było widać. Może nawet lepiej, że nie było widać za dużo w tej łazience. Ale poranek, odgłosy dżungli rano, no po prostu wrażenia niezapomniane.
A w jakich zimnych krajach pani była?
Zimnych krajów wolę ciepłe. Wolę ciepłe, dlatego zimnych nie odwiedzałam właściwie za bardzo. Chociaż takie były na przykład sytuacje, kiedy jechaliśmy do Francji w maju, kiedy to było już, tam już było ciepło, ale później pojechaliśmy w Alpy. Wjechaliśmy kolejkami w Chamonix.
No tam było minus 6 stopni. Tam był śnieg, tam był lód i zupełnie zmiana temperatury, no i otoczenia, prawda? Ale do zimnych krajów nie wybierałam się, wolę właśnie cieplejsze.
A w Afryce pani była?
Nie, nie byłam w Afryce. Nie byłam w Afryce, tylko właśnie ta Azja i tam kilka krajów, takich jak Kambodża, Malezja, Filipiny, Singapur. Byłam też w Hongkongu, w Makao.
I jacy tam są ludzie?
Myślę, że bardzo życzliwi, bardzo otwarci. Wiadomo, że jako turysta spotyka człowiek głównie osoby w hotelach, pensjonatach, ewentualnie jakichś taksówkarzy, prawda? No głównie z takimi osobami mamy styczność. Natomiast oni bardzo są tacy życzliwi. Mieliśmy na przykład na Filipinach takie zdarzenie, kiedy mieszkaliśmy na wyspie Panglao, a obok jest taka większa wyspa Bohol. I oni tam organizują wycieczki, takie standardowe. No ale ja chciałam koniecznie jeszcze coś zobaczyć, na przykład tarasy ryżowe, te pola ryżowe, tarasowe albo wodospady. No i tych taksówkarzy się zebrało kilku. No jakoś nie bardzo chcieli nas zabrać, żeby rozszerzyć tą wycieczkę. No w końcu jeden młody człowiek się został i udało się z nim właśnie uzgodnić. On co prawda odradzał jechanie do tych tarasów ryżowych, dlatego że to było po prostu dosyć daleko, natomiast tam już drogi gruntowe były, ale zawiózł nas chociaż właśnie do tego wodospadu. Także takie właśnie fajne wspomnienia. Innym takim wspomnieniem też było, mieszkaliśmy w takich domkach w Tajlandii. Prowadził go właśnie bardzo miły człowiek i w ostatni dzień przed wyjazdem zabrał nas, żonę i dwie córeczki, które miał, na taką wycieczkę na punkt widokowy. Sam od siebie już po prostu nawet bez jakiejś odpłatności, po prostu tak robił nam taką wycieczkę niedaleką.
A pani sama podróżuje, czy z kimś podróżuje?
No różnie, różnie. Z rodziną podróżuję, ze znajomymi. Miałam też sama, na przykład w tym roku poleciałam do Pragi sama. Byłam też w Czarnogórze sama. Także różnie. Jeżeli się znajdzie ktoś, no to wyjeżdżam z kimś, no a sama też.
No, a pani jako dziecko podróżowała też. Może powiedzieć, gdzie jako dziecko z rodzicami podróżowała?
O, no, <laughs> wtedy nie było zbyt dużo możliwości, bo to tak, oczywiście, wtedy się nie dało tak za bardzo wyjeżdżać.
No nie, bo była głęboka komuna.
Z rodzicami głównie wyjeżdżałam. Rodzice lubili też podróżować, no ale nie mieli tej możliwości. Ale mieliśmy syrenę, mieliśmy namiot i wyjeżdżaliśmy. Ja i mój brat, głównie po Polsce, chociaż były takie epizody, że pojechaliśmy do NRD dawnego czy na Węgry, no ale głównie to były właśnie po Polsce takie podróże.
A co chce pani przez Instagrama i Facebooka pokazać, seniorka z plecakiem, bo prowadzi pani stronę na Facebooku.
Tak, tak, tak. Mam też swoją stronę, prawda, Seniorka z plecakiem, oprócz Facebooka i Instagrama. No ja myślę, że głównie to, że osoby w starszym wieku też mogą podróżować. Mogą podróżować po Polsce, ale mogą też się wybrać gdzieś dalej. Niekoniecznie samemu, ale z kimś właśnie z rodziny czy ze znajomych. Że jest to wszystko dla nas dostępne i możliwe. Oczywiście w naszym wieku trzeba się odpowiednio też przygotować do tego. Odpowiednie szczepienia czy konsultacja z lekarzem, żeby jakieś leki ze sobą zabrać. Odpowiednie ubezpieczenie, raczej takie szersze ubezpieczenie, dające możliwości większe, jeżeli zachorujemy gdzieś czy coś, no bo każda ewentualność trzeba wziąć pod uwagę.
No właśnie, chciałam się pani zapytać, jak pani się na każdy wyjazd przygotowuje i co zabiera ze sobą?
Mhm. Znaczy mam taką apteczkę, taki zestaw, który zabieram bez względu na to, gdzie jadę. Czy to jest Azja, czy to jest wyjazd w Polskę. Są tam leki takie bardzo podstawowe, czyli na przeziębienie, na jakieś zatrucia, na jakieś skaleczenia, dlatego że dobrze to mieć zawsze przy sobie. Ja pamiętam taką sytuację, kiedy byliśmy niedaleko, bo w Beskidach, dużą grupą, bo nas tam było ponad 20 osób. I tak się złożyło jakoś, że w tym pensjonacie przez przypadek chyba do któregoś dania się coś dostało I część z naszej grupy się po prostu pochorowała, ja też. Miałam wtedy właśnie leki na właśnie zatrucia, które wszystkie rozdałam, <laughs> no bo inne osoby po prostu nie były do tego przygotowane w ogóle, mimo że to właśnie w kraju, to warto mieć takie rzeczy. No prócz tego oczywiście wykupuję sobie ubezpieczenia. Ubezpieczenia na wyższą kwotę, żeby być spokojnym. Oczywiście to zależy, czy jadę do Czech, czy do Azji, więc tutaj też trzeba to w jakiś sposób rozróżnić. Natomiast nie oszczędzam na tym. No, a przed wyjazdem właśnie do Azji byłam w takim ośrodku specjalizującym się, w takiej poradni specjalizującej się w tych chorobach, żeby się doradzić nad
Rzadkich, chorobach rzadkich.
rzadkich czy tropikalnych, egzotycznych, jakoś to się tak nazywa, żeby się właśnie doradzić, jakie szczepienia do tych krajów należałoby wziąć. Takie szczepienia wzięłam, to są szczepienia głównie dające nam odporność na całe życie. I oni wtedy wpisują tak zwaną żółtą książeczkę, gdzie wpisują te szczepienia. Także warto o tym też pomyśleć wcześniej, minimum 6 tygodni przed wyjazdem.
A co pani najwięcej zapamiętała z podróży? I te przygody pozytywne, i te negatywne.
Myślę, że najbardziej zapamiętuje się takie zdarzenia czy miejsca mniej turystyczne, bo tam, gdzie idę zwiedzać na przykład Koloseum, to wszyscy wiemy, co to jest, czego się spodziewać, prawda? A najbardziej zapadają w pamięci takie właśnie miejsca, gdzie tych turystów mniej jest, gdzie mamy takie spotkania może przypadkowe z miejscowymi osobami. To są na przykład, nie wiem, no, rozmowa z zakonnicą przy klasztorze, która sobie wyszła na zewnątrz i obierała sobie ziemniaki, jakaś krótka. Albo na przykład w Tajlandii nocowaliśmy, przebywaliśmy kilka dni w takiej miejscowości małej na północy Tajlandii, Chiang San. Tam nie było taksówek, ale były tuk-tuki. I ja się zapytałam, czy ktoś może nas zawieźć na taki punkt widokowy.
Pan powiedział, że no, takim pojazdem to on tam nie pojedzie, ale on nam zorganizuje taki wyjazd. Na drugi dzień przyjechał młody człowiek swoim prywatnym samochodem, pojechaliśmy razem na to miejsce. To są takie miłe chwile, kiedy z tą osobą możemy spędzić troszkę czasu. Poszliśmy sobie też razem do baru na kawę. I takie właśnie rzeczy się chyba najbardziej zapamiętuję.
A czym pani się na co dzień zajmuje?
No, w tej chwili to już jestem emerytem od zeszłego roku, a tak przez całe życie pracowałam w drogownictwie, a właściwie zajmowałam się głównie obiektami mostowymi, tylko nie budową, a już ich utrzymaniem, czyli konserwacją, jakimiś drobniejszymi naprawami.
A jakie jeszcze ma pani pasje? Bo tam coś czytałam, że lubi pani zdjęcia robić.
No tak, blog podróżniczy nie funkcjonował bez zdjęć, więc zdjęcia lubię robić. No, jest to amatorskie zdjęcia, także trudno tutaj jakimś...
No ale zawsze są.
Ale są i muszą być, bo no, blog by nie funkcjonował bez tego, bo głównie przekazujemy ten świat obrazami, prawda? I na tym dopiero widać, jakie są miejsca na świecie. Trudno to opowiedzieć jest.
A oprócz fotografowania, czym się jeszcze pani pasjonuje?
No, oprócz tego, no to mam trochę zajęć z wnukiem, <laughs> jak to babcia. A poza tym też należę do dwóch takich organizacji chrześcijańskich i tutaj jakby też na tym polu troszeczkę działam. No, a tak to właśnie tutaj podróże to jest taka główna pasja.
A co jeszcze by pani na koniec chciała dodać?
No, chciałabym zachęcić wszystkich do podróżowania, niekoniecznie daleko, ale nawet odnajdywania tych miejsc wokół własnego domu, w pobliżu. Ja będąc na emeryturze mam teraz więcej czasu i zajrzałam do miejsc, wręcz je odkryłam, w bliskiej odległości mojego domu. O miejscach, których słyszałam, ale nie byłam, albo nawet takiego, których nie wiedziałam. Także naprawdę warto poszukać, co mamy wokół siebie.
No bo tam na Dolnym Śląsku jest zamek Książ, jak słyszałam.
Ja mieszkam w Śląskim, nie na Dolnym Śląsku, ale rzeczywiście to jest niedaleko i tam też od czasu do czasu jeżdżę. Dolny Śląsk w ogóle jest, bardzo obfituje w zabytki, bo mają dużo tych pałaców przeróżnych, zabytkowych miasteczek, no i góry, po których można chodzić. Także ogrom, ogrom tutaj miejsc. Ale i tutaj na Śląskim też jest wiele miejsc ciekawych. No dużo jest takich poindustrialnych też zabytków. I na przykład kiedyś zabrałam wnuka do kopalni w Zabrzu, gdzie była bardzo fajna trasa zrobiona pod kątem dzieci. Były na przykład takie miejsca, gdzie my dorośli musieliśmy na czworakach lub w kuckach przechodzić, a dzieci no, wyprostowane, no bo to tam około metr, może metr 20 była wysokość.
A o Walimiu pani słyszała?
Tak, słyszałam, ale nie byłam dotąd. <laughs>
Też jest tam ładnie, też góry są.
Mhm. Jest, tak. Zresztą u nas w Polsce wiele takich miejsc jest, gdzie można po górach pochodzić. Ja zresztą lubię chodzić po górach. Nie mam kondycji takiej dużej, żeby jakieś wyprawy tutaj odbywać poważne, ale lubię. Lubię na tyle, ile mogę. Jeżeli wiem, że nie mogę za wysoko wejść, to próbuję sobie pomóc jakąś kolejką i wtedy sobie na szlak wyjść już z góry, schodząc w dół, bo jest mi wtedy łatwiej.
Bieszczady też są ładne.
Też są ładne, Bieszczady są ładne, Pieniny, ostatnio byłam w Pieninach, zdobyłam 3 korony.
Gratuluję.
<laughs> No, także też bardzo ładne miejsce. No nasze Tatry, tylko że zatłoczone no, są bardzo. Ale na przykład w Pieninach byłam w tygodniu, kiedy nie było dużo ludzi. A z tego, co słyszę, że w jakieś właśnie weekendy to czasem tam się stoi godzinami w kolejce, żeby wejść na tą platformę widokową. No, także wiele, wiele miejsc.
A
Kotlinę Kłodzką trochę znam, też tam miałam okazję pochodzić sobie po górach.
też tam byłam.
Mhm.
Jest tam też ładnie.
No. A z takich najbardziej egzotycznych miejsc, gdzie miałam okazję się przejść po górach, to był Hongkong. Hongkong nam się kojarzy głównie z wieżowcami, ale oni mają tam dużo terenu zielonego.
I szłam takim szlakiem grzbiet smoka, czy jakoś tak się nazywał. Rzeczywiście grzbietami gór prowadził. 4 godziny wiem, że szłam tam tymi górami. Nie wiem, jaka to była odległość, ale zajęło mi to 4 godziny. Trochę żałuję, że widoków nie było, bo akurat było jakoś tak się pochmurno zrobiło i mglisto, ale bardzo fajnie wspominam też to miejsce.
Dziękuję Pani, że chciała wystąpić Pani na moim kanale i pozdrawiam.
Ja również dziękuję bardzo i dziękuję też jeszcze raz za zaproszenie.